Budzi cię nie hałas, lecz jego brak. Telefon milczy. Nie ma powiadomień, nikt nie dzwoni, nikt nie pisze. Plan na dziś nie istnieje. Wszystko wokół spowija cisza, ale to nie ta kojąca, spokojna cisza. To ta druga, gęsta, ciężka, która zmusza do myślenia. Na pierwszy rzut oka to tylko zwykły poranek, ale z każdą chwilą narasta wrażenie, że czegoś brakuje. Nie ludzi, nie wydarzeń. Brakuje potwierdzenia, że jesteś ważny i właśnie wtedy większość mężczyzn popełnia błąd. W popłochu próbują zapełnić pustkę, sięgają po telefon, scrollują bezmyślnie, piszą do tych, których już dawno powinni zostawić za sobą. Próbują uciec przed tą ciszą, w informacje, wiadomości, relacje, tylko po to, by nie zostać sam na sam z własnymi myślami. Świat nauczył nas, jeśli wokół cicho, coś poszło nie tak. Gdy kobieta nie pisze, przyjaciel nie dzwoni, a ekran nie miga, zaczynasz wierzyć, że przestałeś się liczyć, że zniknąłeś, że jesteś niewidzialny. Ale stoik zadaje pytanie, a jeśli to nie upadek, tylko zaproszenie? A jeśli to nie kara, lecz brama, przez którą przechodzi tylko ten, kto się odważy? Nikt nie uczy nas, jak iść w głąb, jak patrzeć prosto w samotność bez odruchu ucieczki. A przecież to właśnie tam, nie w aplauzie, nie w wiadomościach, nie w tłumie, zaczyna się prawdziwa siła. Mężczyzna, który wybiera ciszę, nie jest przegrany. On się skupia, on nie znika, on się buduje, cegła po cegle, w charakterze, w dyscyplinie, w odporności. Nie każdy wejdzie w tę drogę. To nie jest ścieżka dla tych, którzy chcą być lubiani. To droga dla tych, którzy przestali udawać. Dla tych, którzy nie chcą już grać pod czyjeś oczekiwania. Dla tych, którzy są gotowi przestać uciekać i zacząć rosnąć. To nie ucieczka od życia, to powrót do siebie. Pierwszy krok – przejść przez ciszę. Siadasz w ciemności, telefon dalej milczy. Nie ma zadań do wykonania, nie ma wiadomości, nie ma dźwięków, które odciągają uwagę. Po raz pierwszy od dawna zostajesz sam. I właśnie wtedy zaczynasz słyszeć coś więcej niż tylko oddech. To myśli, przed którymi długo uciekałeś. Te, które zagłuszałeś działaniem, rozmowami, ruchem.
One nie zniknęły, one po prostu czekały. A teraz, gdy nic cię nie odciąga, one wracają i nie pytają o pozwolenie. Większość mężczyzn nie boi się samotności jako takiej. Boją się tego, co samotność w sobie odsłania. Boją się nie braku ludzi, ale tego, co zostaje, gdy już wszyscy odejdą. Boją się tego, co będą musieli sobie powiedzieć, kiedy już nie będzie komu się tłumaczyć. Ale cisza nie osądza, nie zawstydza, nie karze. Ona tylko pokazuje to, co ukryte, żal, którego nie wypowiedziałeś, cele, które odwlekałeś, decyzje, których nie podjąłeś i wszystkie te wersje siebie, które obiecałeś światu i sobie, ale których nigdy nie spełniłeś. To nie jest łatwe. Przeszłość nagle siada naprzeciw ciebie bez ostrzeżenia. Twarz kobiety, która odeszła, praca, której się bałeś, wybór, w którym wybrałeś wygodę, a nie odwagę i udawałeś, że nic się nie stało, ale teraz już nie ma gdzie się schować. Nie ma ludzi, za którymi można się ukryć. Nie ma zgiełku, który zagłusza. Zostałeś tylko ty i prawda, od której tak długo uciekałeś. Właśnie tutaj pojawia się wybór. Możesz znów zacząć uciekać od kobiety do kobiety, od celu do celu, od ekranu do ekranu, ale nie po to, by coś zbudować. Robisz to, by uciec. Nie od innych, od siebie, bo to cisza zdziera maski. To ona pokazuje, że nie da się już chować za rolami, pozami, projektami. Ona mówi, albo się złamiesz, albo się obudzisz. I większość nie wytrzymuje. Uciekają. W hałas, w uwagę, w relacje, które mają ukryć to, czego już nie da się nie zauważyć. Cisza jest jak lustro, bez filtra, bez makijażu, bez wyjaśnień. Patrzy ci prosto w oczy, a w tym spojrzeniu słyszysz wszystko, co przez lata ignorowałeś. Nie jesteś dość dobry, o tobie zapomną, nie dasz rady. Ale jeśli nie uciekniesz, jeśli usiądziesz, wytrzymasz, po prostu będziesz oddychać, nie walcząc, nie usprawiedliwiając się, wtedy nastąpi coś, czego nie da się już cofnąć. Pojawi się głos, nie krzyk, nie osąd, nie rozkaz, tylko cichy, spokojny głos. Prawdziwy, twój, nie próbuje cię zmieniać, on pokazuje. I z czasem zaczynasz widzieć coś więcej niż tylko porażki. Zaczynasz dostrzegać siebie, nie idealnego, ale prawdziwego. Tego, który przestał biec, tego, który wreszcie został. I w tym właśnie tkwi siła. Nie w tym, że wszystko ci się udało, nie w tym, że jesteś bez skazy, ale w tym, że przetrwałeś, że nie uciekłeś, że stawiłeś czoła sobie samemu. Zaczynasz rozumieć, nadal tu jesteś, oddychasz, Twoja wartość nie zniknęła, tylko ucichła powierzchnia, a w tej ciszy po raz pierwszy słychać to, co najważniejsze. Te głosy w głowie to nie ty, to echo dawnych historii, pozostałości po cudzych oczekiwaniach i scenariuszach. One wracają z przyzwyczajenia, by sprawdzić, czy nadal im wierzysz. Ale tym razem patrzysz na nie inaczej. Nie każda myśl jest prawdą. Nie każda z nich zasługuje na odpowiedź. Nie każde zwątpienie musi prowadzić do działania. I właśnie tutaj zaczyna się prawdziwa siła. Nie na siłowni, nie w książkach, nie w inspirujących nagraniach. Tylko tu, w tobie, w chwili, gdy zostajesz sam, bez żadnych bodźców, bez iluzji, bez ucieczek. Gdy zamiast zagłuszać pustkę, pozwalasz jej mówić i nie uciekasz, wyprostowujesz się, patrzysz, słuchasz, z tej ciszy wyłania się nowy głos. Nie potrzebuje braw, nie szuka zgody, on po prostu jest. To głos twojej prawdy, twojej odwagi, twojej obecności i to wystarcza. Od tego momentu twoje słowa nabierają ciężaru, twój krok staje się pewniejszy, twój wzrok mówi więcej niż całe zdania. Nie dlatego, że próbujesz coś udowodnić, tylko dlatego, że wróciłeś do siebie. Już nie żyjesz dla cudzych oczekiwań. Teraz żyjesz z wnętrza. To prosta, brutalnie szczera prawda. Ten świat nie potrzebuje mężczyzn, którzy się dopasowują. Potrzebuje tych, którzy potrafią wytrzymać ciszę. Którzy nie proszą o uwagę, lecz stają się widoczni. Nie przez hałas, przez obecność. Gdy odnajdziesz ciszę w sobie, czas spojrzeć na to, co zatruwa cię z zewnątrz. Już nie zależysz od cudzej aprobaty, ale jej ślady wciąż się ciebie trzymają. I by uwolnić się naprawdę, musisz wyjść poza najsubtelniejszą pułapkę – uzależnienie od uznania. Większość mężczyzn żyje w zależności, której nie widać. To nie alkohol, nie hazard, nie narkotyki. To coś cichszego, uznanie. Każdy dzień zaczyna się podobnie. Ręka sięga po telefon. Nie po informację, ale po sygnał. Czy ktoś mnie dziś zauważył? Like, odpowiedź, wzmianka w wiadomości. Z zewnątrz wygląda to zwyczajnie, jak niewinna rutyna, ale w środku czai się potrzeba, która żąda potwierdzenia. To nie tylko nawyk, to zależność, cicha, uprzejma, ale drążąca. Nie powoduje wybuchów, nie zabiera świadomości, ale powoli, skutecznie zjada twoje wnętrze. Nie usłyszysz ostrzeżenia. Nie ma terapii od pragnienia bycia lubianym. Nikt nie mówi, zatrzymaj się, jesteś uzależniony.
Bo na zewnątrz nadal jesteś normalny, ale w środku zaczynasz znikać. Pragnienie uznania zaciska się wokół twojej osobowości jak pętla. Zaczynasz mówić tak, kiedy twoje wnętrze krzyczy nie. Śmiejesz się, gdy nic cię nie bawi. Przytakujesz, gdy masz ochotę zaprzeczyć. Chowasz swoją prawdę, byleby nie naruszyć czyjegoś komfortu. Nie boisz się ciszy, boisz się tego, co w niej usłyszysz. Boisz się, że brak odpowiedzi to znak, że jesteś nieważny. Z zewnątrz wyglądasz na spokojnego, elastycznego, grzecznego, ale w środku dusisz się, bo nie żyjesz, tylko grasz. Wymieniasz autentyczność na uprzejmość, prawdę na akceptację, wolność na iluzję przynależności. Wszystko po to, by poczuć przez chwilę, że jesteś wystarczający, ale ten moment znika szybciej niż się pojawił, a ty zostajesz z pustką i pragniesz więcej. Z czasem to pragnienie zamyka cię w więzieniu. Ściany są miękkie, wyściełane uśmiechami i pochwałami. Sam je zbudowałeś, ale w środku jesteś sam, bo to nie ty jesteś kochany, tylko twoja wersja, ta wygodna, ta zgodna, ta, która nie sprawia problemów. I wtedy zaczyna się gra. Chcesz więcej lajków, więcej świetnie to zrobiłeś, więcej reakcji. Za każdym razem dokręcasz śrubę, uśmiechasz się szerzej, mówisz to, co trzeba, zachowujesz się jak ktoś, kim nie jesteś. A potem przychodzi zmęczenie, nie życiem, grą, napięciem, które towarzyszy każdemu spotkaniu, każdej rozmowie, każdej sytuacji, w której nie możesz być sobą. Maska staje się cięższa, każdego dnia waży więcej. A im dłużej ją nosisz, tym trudniej przypomnieć sobie, kim jesteś bez niej. Ale jest inna droga, niełatwa, nieefektowna, ale prawdziwa. Zaczyna się od wewnętrznej decyzji, że już nie grasz, że nie musisz się podobać, że nie zamierzasz więcej zginać kręgosłupa tylko po to, by ktoś cię zaakceptował. To pierwszy krok do wolności. Nie spektakularny, ale głęboki. Oczyszczenie z potrzeby uznania nie polega na wielkich gestach. To dwie decyzje. Przestajesz sprawdzać telefon co 5 minut. Przestajesz wyginać swoje zasady pod cudze wymagania. Zamiast pytać, co oni pomyślą, pytasz, czy to moje?
Zaczynasz mówić nie, bez złości, bez tłumaczenia się, spokojnie, tworzysz przestrzeń, nie dlatego, że uciekasz, ale dlatego, że już nie wpuszczasz wszystkiego do środka. Zrywasz więzi, nie z żalu, ale z jasności, bo widzisz wyraźnie, z niektórymi nie da się iść dalej. Cisza, która wcześniej bolała, teraz oczyszcza, nie zagłusza głowy, ona ją wyostrza. Dzięki niej widzisz, co naprawdę było toksyczne, co udawało normalność, a w rzeczywistości podcinało ci skrzydła. I wtedy dzieje się coś nowego. Przestajesz się tłumaczyć. Przestajesz zabiegać o zgodę tych, którzy nigdy nie słuchali. Po prostu robisz swoje, a twoje działania zaczynają mówić za ciebie. Nie jesteś już dostępny dla dram, dla gier, dla powierzchownych interakcji, bo teraz masz korzenie, a zakorzenionego mężczyzny nie da się ruszyć. Ludzie mogą się nie zgodzić, mogą odejść, ale ty zostajesz w sobie, w prawdzie, w równowadze, bo już nie żyjesz dla nich. Żyjesz w zgodzie z tym, kim naprawdę jesteś. I oto dar samotności. Ona nie tylko oczyszcza, ona wypala to, co zbędne, wypala hałas, role, fałszywe wersje ciebie, które były tylko reakcją na oczekiwania innych. A to, co zostaje, to ty, bez potrzeby aprobaty, bez maski. Nie mówisz już, by kogoś zadowolić. Mówisz, bo masz coś do powiedzenia. Nie budujesz relacji, by nie być sam. Budujesz je z wyboru. I ten wybór, ten cichy, niezauważalny z zewnątrz, ale absolutnie przełomowy wewnątrz, zmienia wszystko. Teraz każda twoja decyzja ma wagę, twoje słowa mają głębię, w twoim spojrzeniu pojawia się spokój. Nie dlatego, że coś udajesz, wręcz przeciwnie, bo nic już nie udajesz. Nie szukasz już światła reflektorów, nie potrzebujesz już poklasku, nie gonisz za uwagą, ty sam jesteś źródłem obecności i to się czuje. Nie musisz nic mówić, by być zauważonym. Twoja energia mówi wszystko. Ona nie domaga się, ona mówi jestem i to wystarcza. I właśnie tutaj zaczyna się nowy rozdział, bo gdy odnajdziesz ciszę w sobie, czas spojrzeć na hałas na zewnątrz. Już nie jesteś jego ofiarą, ale on nadal próbuje się przebić. Jego odciski dalej cię dotykają. I żeby naprawdę być wolnym, trzeba przejść jeszcze jedną drogę. Oczyścić się z najgłębszego uzależnienia, potrzeby uznania od świata zewnętrznego. To proces trudny, brudny, niewygodny. Odbiera ci fałszywych przyjaciół, pozory, tymczasowe brawa, ale w zamian daje to, czego nie można kupić za żadne pieniądze. Szacunek niewyproszony, lecz zasłużony.
Spokój nie uciekający, ale stabilny. Siłę nie z pozycji, lecz z jasności wewnętrznej. Nie musisz już przekonywać innych, że jesteś kimś wartościowym. Ty już to wiesz. A ci, którzy mają oczy, i tak to zobaczą. A ci, którzy nie zobaczą, nie są twoim zmartwieniem. Zadaj więc sobie pytanie, czy wciąż żyjesz po to, by się podobać? Czy nadal się wyginasz, by być akceptowalnym? Czy może wreszcie przyszedł czas, by wybrać siebie? W życiu każdego mężczyzny nadchodzi moment, gdy hałas cichnie, presja znika, oczekiwania milkną, głosy, żądania, opinie, wszystko schodzi na dalszy plan, a zostaje tylko jedno – cisza, niewymuszona, niepełna niepokoju, tylko prawdziwa, taka, której nie da się udawać, taka, przed którą nie ma dokąd uciec. I właśnie w tej ciszy dzieje się coś zdumiewającego. Po raz pierwszy od dawna opada mgła. Nie dlatego, że świat stał się prostszy, ale dlatego, że zrobiłeś krok w bok. Odszedłeś od szumu, by spojrzeć do środka. Ściszyłeś świat zewnętrzny, by wreszcie usłyszeć ten wewnętrzny. Samotność nie jest wyrokiem, jest powrotem, powolnym, głębokim procesem, w którym warstwa po warstwie zrzucasz z siebie to, co zostało ci narzucone, nie na pokaz, nie dla efektu. Po prostu dzień po dniu zdejmujesz z siebie cudze przekonania i odzyskujesz to, co twoje, prawdziwe, żywe, twoją istotę. Gdy żyjesz w hałasie, wszystko dzieje się automatycznie. Działasz odruchowo, reagujesz zamiast wybierać, dopasowujesz się, śledzisz cudze standardy, stajesz się funkcją oczekiwań, nie człowiekiem. Myślisz, że wszystko robisz właściwie, ale nie według własnej miary, według tej, którą ktoś wszczepił ci dawno temu. I właśnie dlatego samotność działa jak reset. Zwalnia tempo i zamiast reakcji przychodzi obserwacja. Zaczynasz dostrzegać, co wpuszczasz do swojego umysłu, na co tracisz czas, czym karmisz swoją duszę. I nagle widzisz, zbyt wiele rzeczy w tobie wcale nie jest twoich. Twoje cele, nie twoje, twoje ideały zapożyczone. Wizja sukcesu skopiowana z cudzej wystawy. Goniłeś za życiem, które nie dawało ci spełnienia, ale przecież tak trzeba, wszyscy tak robią, aż w końcu się zatrzymujesz. I to nie jest kapitulacja, to przebudzenie. Fit się zatrzymuje, telefon leży z boku, weekend niewypełniony zadaniami, przestrzeń oczyszcza się i wchodzi coś nowego. Nie hałas, jasność. Zaczynasz zadawać inne pytania, nie czego ode mnie chcą, lecz czego chcę ja.
Nie jak być lepszym, lecz przy kim jestem sobą, co mnie wzmacnia, co mnie osłabia, kim się staję przy tych ludziach i czy chcę nim być? To nie są łatwe pytania, dlatego właśnie wcześniej ich unikałeś, ale teraz możesz je zadać, bez przymusu, bez pośpiechu, bez potrzeby bycia fajnym. Siedzisz z tym, czujesz niewygodę, nie uciekasz, nie zagłuszasz, nie tłumaczysz, patrzysz i z czasem lustro się oczyszcza, bez zniekształceń, bez autosabotażu, bez kłamstw. Już nie udajesz, że pasuje ci to, co cię rani. Już nie tkwisz w relacjach, gdzie dusza milczy. Już nie przekonujesz się, że warto zostać tam, gdzie od dawna już nic nie ma. Zaczynasz żyć inaczej. Nie perfekcyjnie, ale uczciwie. Nie efektownie, ale autentycznie. Twój wewnętrzny kompas wraca. Mówisz nie, spokojnie, bez winy. Robisz miejsce. Nie dlatego, że się odsuwasz, ale dlatego, że nie wpuszczasz już każdego. Zrywasz kontakty. Nie z żalu, ale z przejrzystości, bo widzisz wyraźnie, z pewnymi ludźmi nie da się iść dalej. I właśnie to spojrzenie, czyste, wyostrzone samotnością, zmienia wszystko.